Tężnia solankowa znajdująca się w centrum Chorzowa zyskała swojego patrona. Jest nim Mirek Breguła, współzałożyciel zespołu Universe, który zmarł w dwa tysiące siódmym roku.
Przez najbliższy rok tężnia solankowa będzie miała właśnie patrona słynnego wokalisty zespołu Universe imieniem Mirka Breguły, a to wszystko dzięki chorzowianinowi, który na stałe mieszka w Holandii, który wziął udział w naszej licytacji z okazji Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, który wylicytował tą nazwę właśnie tego patrona za kwotę pięć tysięcy siedemset trzydzieści trzy złote i tym samym wygrał prawo do nadania właśnie tężni takiego imienia, takiego właśnie patrona. Będzie to przez rok obowiązywało. Kolejny rok, kolejna aukcja, być może będą kolejni chętni, ale póki co mamy patrona, mamy miejsce, gdzie dużo ludzi wypoczywa, odpoczywa, nabiera sił, energii, ale to też tak jak właśnie Mirek Breguła dawał tą energię wszystkim fanom tego zespołu, kultowego zespołu Universe.
Na uroczystości nadania imienia tężni pojawił się także Henryk Cich, współzałożyciel zespołu Universe, który zaśpiewał parę utworów skomponowanych przez Mirka Bregułę.
W Chorzowie jak w Chorzowie i w samym centrum tutaj po prostu Mirek bardzo często przebywał, więc myślę, że nawet jeśli będzie tylko jego tabliczka, to, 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 to jego cała osobowość tutaj będzie czymś takim znaczącym. No i tym bardziej mamy w tym roku czterdziestolecie, więc myślę, że w tym roku bardzo fajny pomysł i bardzo się cieszę, że możemy tu być. I, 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 i to, że znowu kolejna to jest jakaś inicjatywa w Chorzowie już, myślę, że i nie pierwsza, i nie ostatnia.
Miliony zranionych serc żałobą pokryły się, pytając, kiedy spotka cię. Nie płaczę, bo szkoda łez, że świat tak okrutny jest, zabija. Bezlitośnie szerzy śmierć.